Witajcie drodzy widzowie. O, druga klotka jest już gotowa. Poidełka przyszły. Tak dokładnie to szły dwadzieścia cztery godziny. O, żech założył cały system pojeniowy. Tam już siedzą szkodniki. Nic z tego systemu nie cieknie. Może trochę stara nakapane, bo żech wodę nim tu czyścił. No. W niektórych miejscach są powietrze. Jest, o. A już się zalewa to wszystko fajnie. Tak trzeba, o jak ten. O, tu siedzi też nierozłączka. O, tutaj żech tak zrobił. O, tutaj się to załomało teraz. Ale woda przelatuje jak trzeba to. Tu taki jest cały ten zrobiony zbiornik. Tylko nie wiem czemu coś kapło teraz czy coś. Że ten czas było suche. Trzeba tam coś podłożyć pod to. W czego umiało uciekać. To tak. Tu jeszcze będzie szafa na kanarki, jeszcze mam poidła. To będzie tyle na kanarki. Te półki trzeba wszystkie tak powysuwać i tam z tyłu też zrobić tak, żeby tych szczelin nie było tam. Żeby było wszystko tak jak ta. No i tu się pociągnie, tam się przetnie. Tu się pociągnie wężym do tego. I się, tu się założy te. Na każdym jednym się założy kranik, jak do chłodnicy w sześćdziesiątce, bo idealnie pasuje na to. Na cały system. Trochę słabo widać ten włącz teraz, bo jest ten trochę, no w ogóle to gorzej widać na kamerze niż na żywo. O, jak można zaobserwować, to po yy, no jakby tak powiedzieć, to o, po mojej prawej siedzi samiec, a po mojej lewej stronie siedzi samica. Bo można też poznać po szłapach, bo samiec ma taki bardziej siny, a samica taki jaśniejszy. Jest przy okazji mniejszy od samicy. O, ten też tu ma taki sina, sine.
No tu trzeba było tak przeciąć przez siatkę, po jednym dociąć. Tu też po jednym trzeba było dociąć. Co by mi to tam, o, przeszło. Żeby przeszło, tak trzeba było zrobić. Wąż igielitowy F I dziesięć. Super sprawa. Nic nie cieknie, a na tych mniejszych wężach wszystko ciekło. O. Jak widać, dobiera się tu do samicy. Tu trochę teraz kapło wody, to nie jest wina poidła, bo kapło woda, jak już ich teraz wybierał tu stąd wodę wężem specjalnie. Super sprawa te takie poidła. One są na grubsze druty, jak widać. O, tam jest taki... O, tam jest nawet taki rowek na takie grube druty całkiem. No, cholerne. O. Tam jest taki rowek na taki drut właśnie. Grubszy. I tutaj w śrubę też jest taki mocowani tam na taki grubszy drut. To jest pierwsze poidełko, że, co żech tu na tym montował, to temu tak źle wyszło, ale nie, nie można narzekać, wszystko jest tak jak trzeba. Woda leci, to jest ważne. A jak mi tu nierozłączka tak nasrała jakoś dziwnie mokrym takim gównym. To się to posprząta zaraz tym. Będzie posprzątane. Nie trzeba kupować żadnych cybantów, żeby, żeby wziąć i jakaś by cieknął ten. O, tak tu jak, jak, jakby jakaś przeciekł, bo tu było ściepywany ten wąż dwa razy i zaczął trochę przeciekać. To zamiast cybantów to jak owinął no drutu je lepsze, bo nie będzie kapać, a przez cybant może kapać. Miałem taką sytuację, że kapało. Miałem dokładnie tu dziewięć metrów na to wszystko i zostały mi dwa metry, czyli siedem metrów zużyłem.
W sum cały o, ob, obieg tego, cały system wchodzi siedemset mililitrów, bo se można pomnożyć dziesięć milimetrów, czyli centymetr razy siedem metrów, to wychodzi siedemset mililitrów. O, tu na razie to wciąguję do klotki do zebrów i... No i tak to się prezentuje całe. No, dobre to jest. Tu się ino jeszcze wszystko porobi. Tamtą klotkę jedną się zrobi całe i będzie super będzie. I kanarki będzie szło sprowadzić. Tam będą żółte poidła, taki, takie inne są taki, te są białe i są takie okrągłe, a te żółte są taki, takiego kształtu, taki, taki jakby łódki. No, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Na razie, trzymajcie się, cześć.